Cześć, witam w następnym odcinku z Fiata Grande Punto. Dzisiaj będziemy pokazywać, jak wymienić tutaj żarówkę w tym bocznym kierunku, jak w ogóle zdjąć tą obudowę. Ona jest tutaj na wcisk, więc tak, pociągamy. Nie wiem, czy to uda mi się pokazać. Jedną ręką to będzie ciężko, ale tu trzeba pociągnąć tą stronę w prawo i pociągnąć do siebie. Dość mocno to siedzi, trzeba zrobić to dwoma rękoma, nie musicie nic podważać, da się zrobić to bez użycia żadnych narzędzi, tylko mówię, dwoma rękoma mocno złapać w prawo i do siebie i wychodzi. Patrzę, jakie tu są oznaczenia dotyczące homologacji. Dobra, no i tutaj trzeba przekręcić. I jak przekręcimy, pociągamy, mamy taką żarówkę pomarańczową. Dobra, to odłożymy na razie na bok. I ta żarówka jest na wcisk, więc ją wyciągamy. Taka żarówka. To jest taka sama żarówka jak do świateł pozycyjnych, które mamy z przodu, tylko że to jest barwa pomarańczowa. Więc jeśli chodzi o wymianę, to nie ma nic trudnego. Gniazdo tak wygląda. Żarówkę wkładamy z powrotem. Sprawną. Akurat ta jest sprawna, ale pokazuję Wam, jak wymienić. Tutaj przewód jest, jak widzicie, dość długi. U mnie w Pandzie jest on taki króciutki tylko dotąd, a ten jest taki fajny, długi. No i co, zakładamy żarówkę. Żarówka założona, więc dobra, miałem tu spojrzeć na te oznaczenia. E1.
Dobra. To wkładamy z powrotem i przekręcamy. Tylko robimy to dwoma rękoma. Jest, jest. Wkładamy to z powrotem. To było w tą stronę. Więc pyk i gotowe. Z drugiej strony robimy to samo. Tak jak mówiłem, nie ma tutaj nic trudnego. Więc mam nadzieję, że taki film Wam się spodobał. Krótko, zwięźle i na temat, jak to się mówi. Jeśli tak, będzie mi miło, jeśli zostawisz lajka, komentarz, zasubskrybujesz kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. No i do zobaczenia, trzymajcie się, hej!